Dzień dobry, dzień dobry, moi mili czołgiści, albo czołgistki bym powiedział najpierw, a później czołgiści. Panie zawsze pierwsze. Cześć, witajcie, ja oczywiście jestem Hincul i to nie jest jeszcze live, ale nagrywam materiał tak, żeby was poinformować. Nie chciałbym po prostu później, jak będziemy dzisiaj robić live'a, przedłużać i dyskutować o tym wszystkim. Tak sobie teraz zobaczycie, co dzisiaj podczas live'a będziemy ogrywać, będziemy omawiać i tak dalej, i tak dalej. Najpierw zaczniemy od pojazdu, tego pojazdu z nowego sezonu, tak, który dostał buffa, <clears throat> o którym też wspominałem we wcześniejszym moim materiale. Zobaczcie, wytrzymałość pojazdu była tysiąc dziewięćset, teraz mamy dwa tysiące sto, tak więc Wargaming ten pojazd delikatnie zbuffował. Mówiłem o tym buffie, tutaj poprawili jemu również działo. E, może najpierw dam dowódcę i zaraz zobaczymy, jak teraz te parametry będą się spisywały. Zaraz zobaczymy, poczekajcie. Dobra, jest pani. I teraz zobaczmy sobie parametry działa. Tutaj przeładunek nam się zmienił. Przeładunek teraz mamy siedem sekund. To mimo wszystko dalej nie jest fenomenalna wartość. Ten Tedek powinien przeładowywać około z tą alfą, bo tutaj jest alfa tylko czterysta, słuchajcie. Moim zdaniem po-, powinien przeładowywać około sześciu sekund, bo czołgi średnie mają właśnie mniej więcej taki przeładunek, tak? Jeśli chodzi o inne parametry, tutaj chodzi o celność zero dwadzieścia dziewięć, ale najbardziej czas celowania. No i tutaj widzę, ten u mnie czas celowania się zmienił, jest jeden i siedem. Dzisiaj tym pojazdem pogramy, zobaczymy, jak on się obecnie będzie spisywał po tym ala buffie. No tu od razu nam również, y, wartość zmieniła się, średnie uszkodzenia na minutę trzy tysiące czterysta, tak? Ja, ja z, to, z tym załogantem taką wartość posiadam. Czy to dużo w porównaniu do innych pojazdów? Nie, nie dużo. Tutaj zobaczcie, ani penetracji ten pojazd nie ma fenomenalnej, ani uszkodzeń. No i jeszcze... Oj, grać się da wszystkim. Dobra, teraz przejdźmy sobie do sklepu, bo tutaj będzie się działo, ale jeszcze zanim przejdziemy do sklepu, od dzisiaj będziecie mogli zdobyć jeden z pojazdów halloweenowych. Tak, jeden z ośmiu. Osiem pojazdów do wyboru. I gdzie my mamy tutaj tą To jest, tak, potworny czołg. Tutaj mamy tą operację, gdzie w niej będziemy mogli sobie, sobie wybrać jeden pojazd z ośmiu. I zobaczcie, musimy zdobyć tysiąc punktów chyba na ostatni pojazd. A jaki to będzie ostatni pojazd? Czekajcie, zaraz zobaczę. O, Furia Faraona nawet jest, proszę. Night Stalker, Monster Jager. Co, on też będzie? Nie, no niemożliwe. Tak mi się wydaje, że... Czy to jest tutaj? Nie, też nie. Wersja przebudzony. Potworny czołg, to jest chyba to, ale... Bo powinna być jeszcze... A, tutaj jest, nie. Zdobądź pięćset pięćdziesiąt punktów. No w każdym razie pewnie trzeba zacząć grać. Aha, tu chyba mamy, tak? Tak, tutaj mamy. Tutaj mamy pojazdy i najwięcej, tu punkty będziemy wydawali, najwięcej musimy nazbierać na Furię Faraona. Jest to pojazd z Zimnej Wojny. Na tym evencie on jest fajny. Albo Asteriona. Ten pojazd będziemy również mogli wybrać sobie. Tu mamy za czterysta punktów cztery bony. Mamy pojazd widmo i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, słuchajcie, jest operacja, gdzie możecie wybrać sobie jeden pojazd z ośmiu tych pojazdów halloweenowych. A jeżeli chodzi o to, że na przykład ktoś by chciał kupić, no to jest też taka opcja, słuchajcie. Jest taka opcja. O, tutaj coś się zmieniło, bo zawsze ten gold był na samym końcu. Tak, tutaj dali teraz na przód, może żeby więcej wydawać. I mamy oferty. A, te oferty też widzę tutaj są zamienione, bo one były na samym końcu. Tutaj mamy, słuchajcie, odwieczni wrogowie. Są nowe pojazdy. Jest nowa pani dowódczyni trzy D, a w sumie taka, bym powiedział, skórka do niej, bo ona będzie nam się zmieniała w taką potworzycę, wampirzycę, tak. I mamy Van Helsinga, tak. Pojazd oczywiście jeden również możemy oddzielnie sobie nabyć. Nie musimy wcale kupować w tym pakiecie. Ja na przykład tego pojazdu nie chcę, ale chciałbym mieć Van Helsinga. Jeśli chodzi o pojazd nocny prześladowca czternaście i pół tysiąca, ale była też gdzieś tutaj chyba opcja, że ten pojazd możemy nabyć z tą naszą hrabinią. I gdzie ta opcja jest? Tutaj jest, tak? piętnaście, tak, to jest to, piętnaście trzysta. Dobra, to co? Kupujemy, tak? Kupmy ten pojazd.
I pojazd jest to z drugiej wojny, niszczyciel czołgów. Dzisiaj oczywiście nim sobie pogramy. Znakomicie, tak, jest już pojazd w tym i mamy właśnie skórkę do naszej Karmili. Mamy skórkę do Karmili i teraz co ten pojazd sobą reprezentuje? Tutaj mamy, słuchajcie, pociski i tak, są to rakiety. Są to rakiety, penetracja dwieście osiemdziesiąt albo trzysta trzydzieści. Ciekawa sprawa, ciekawe w ogóle jak tym się gra, słuchajcie, bardzo mnie to ciekawi. I uszkodzenia trzysta dwadzieścia. Maksymalna prędkość tej rakiety bardzo, bardzo wolna, bo można powiedzieć tak jak pocisk, tak? Tutaj prędkość pocisku sześćset pięć, tak więc no nie za tęgo. Zastanawia mnie pancerz tego pojazdu, a jeżeli chodzi o burzaki, tutaj mamy penetrację słabą, pięćdziesiąt trzy tylko, tak więc słaba penetracja, uszkodzenia czterysta. Prędkość tego pocisku, tej rakiety, tak? No tutaj pisze, tutaj jest napisane rakieta, a tutaj maksymalna prędkość pocisku, to albo rakieta, albo no może rakieta to też pocisk, nie wiem. <laughs> Tak więc tutaj mamy prędkość pięćset osiemdziesiąt. Ja sobie załaduję same te, tak, trzysta trzydzieści peny mamy na tej rakiecie, tak więc zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Kup. Dobra, damy mu wyposażenie i jest to niszczarka, tak? Wiele tutaj nie możemy dać, bo ani skupiacz, nie, jest skupiaczka, dobra, to damy może optykę, damy może właśnie tą skupiaczkę, chociaż nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek nam pomoże. I nie wiem, co tutaj mu dać jeszcze. Jakie on ma w ogóle maskowanie? trzysta pięćdziesiąt pięć, bez siatki, bez załogi. Ja nie wiem, jak tym tedekiem trzeba będzie grać, ale no z taką prędkością tych pocisków rak-, pocisko-rakietowych, to podejrzewam, że będziemy musieli jednak skracać ten dystans, bo te pocisko-rakiety będą raczej dość wolne i zastanawiam się, no nic, słuchaj, dziś, słuchajcie, dzisiaj potestujemy sobie właśnie ten pojazd, ale na razie mu dam, dam, dam to do mobilności. Zobaczymy. Zobaczymy, jak on będzie się dzisiaj sprawował. Oczywiście tutaj standardowo damy to, co powinniśmy dać. OK. No i teraz damy jeszcze jakiegoś dowódcę. To jest pojazd nacji amerykańskiej. Jakieś tutaj dziwne przyciemnienie, nie wiem, o co chodzi. Mm, dobra, damy mu na razie tego. Zobaczymy. Chodzi mi o parametry, żeby zobaczyć, co nam się zmieni, jeśli chodzi o parametry. Czas przeładowania czternaście i pół sekundy.
Ale tu mamy, słuchajcie, aż sześć pocisków, pociskorakiet, tak? Czy tam rakiet pociskowych, o, też tak może być. Jeśli chodzi o celność, tutaj mamy bardzo dobrą celność, bo to jest co? zero szesnaście? Nie, tu jest podczas, tak, zero szesnaście. What? To nieźle. Czas celowania jeden i siedem. Mamy sześć pocisków, pomiędzy tymi pociskami mamy dwie sekundy, tak więc bardzo szybko. Naprawdę bardzo szybko. Jeśli chodzi o mobilność, jeździ teraz nam maszyna pięćdziesiąt, prawie trzy kilometry na godzinę. tysiąc dziewięćset punktów wytrzymałości. Zobaczcie na niby średnie uszkodzenie na minutę. cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć. Kosmiczna wartość, naprawdę kosmiczna wartość. Ciekawa sprawa. Nie będę oczywiście teraz grał, bo to jest tylko materiał taki, dla, ta, tak, żeby was poinformować. A teraz może jeszcze zerknijmy sobie na pancerz tego pojazdu. Jak on tutaj wygląda? Gdzie są te czerwone? dwieście pięćdziesiąt tutaj mamy, tak? Nie wiem, czy ktoś tutaj będzie w ogóle celował, bo tego pancerza tu za wiele nie ma. Tutaj mamy tak jakby no za no wieża, wieża, coś takiego, za wieżą w sumie, bo wieża jest z przodu, dwieście czterdzieści, tu wieża jest opancerzona w ten sposób, sto dziewięćdziesiąt. No ale chyba najgorsza wartość, no to mamy tutaj te boki, sto trzydzieści tylko, przednia płyta, tak, sto milimetrów, tylko że to jest pod sporym kątem, no ale u nas te kąty to wiecie, to ma takie znaczenie, że... Tak więc no pojazd fajnie się nawet prezentuje. <laughs> Ciekawie, naprawdę ciekawie. I co nam się zmieniło? Maskowanie, zobaczcie, trzysta czterdzieści pięć. Można jeszcze oczywiście dać kamuflaż i tam spadnie nam delikatnie może o dziesięć metrów albo no coś koło tego. Tak więc no, a czekajcie, jak już szaleć, to szaleć, nie? O, mamy tylko taki kamuflaż przezroczysty, dobra, i co nam się tutaj zmieni? Na szczęście mam darmowy, wiadomo, darmowe to najlepsza cena. Tak więc mamy, oczywiście ten pojazd ma specjalne moce jako pojazd halloweenowy. I co nam się zmieniło? trzysta dwadzieścia dziewięć. Tak to wygląda. Tak więc zobaczymy. Ale wracając do pojazdów halloweenowych. Łowca potworów. Tutaj, słuchajcie, mamy wszystkie czołgi, które możecie nabyć. Mało tego, mamy również skóreczki dla Stevena. Ja mam chyba trzech Stevenów, tak więc z miłą chęcią sobie taką skórkę nabędę. Mamy oczywiście tutaj też innych załogantów. No i pojazdy, tak, pojazdy. Tutaj cała paczka pojazdów, które ja chyba wszystkie posiadam.
pięćdziesiąt dziewięć tysięcy golda. No wiadomo, cena odstrasza. I tutaj jeszcze są dowódcy, tak? Jeśli chodzi o inny pakiet, tutaj mamy Asteriona, Pająka, mamy Dead Chariota i mamy dowódców, tak? A nie, jeden dowódca jest, tak? Jest jeden. Mamy oczywiście jeszcze skórkę i miejsca garażowe. dwadzieścia jeden tysięcy. Czy się opłaca? Asterion, kapitalna maszyna, kapitalna, byczek tak zwany, kapitalna maszyna. Zresztą wystarczy popatrzeć na parametry, penetracja i tak samo uszkodzenia. Tylko jeżeli ten pojazd jest do wygrania w tym evencie, jeden z ośmiu, tak więc warto rozważyć ten pojazd jako właśnie nagrodę, tak żebyście sobie mogli go odebrać, bo naprawdę warto. Jeśli chodzi o pająka, no taki sobie, penetracja trochę słaba, ale można poświrować. Kolejna paczka, jaka jest? Tutaj mamy dwa, no można powiedzieć już starawe czołgi. A w sumie nawet ich jest więcej tutaj, za siedemnaście, prawie osiemnaście tysięcy, bo mamy tak. Mutsa, mamy potwora z bagien, mamy Chimerę i Bellerofonta. Cztery pojazdy za prawie osiemnaście tysięcy. Czy się opłaca? Mm, jak za cztery pojazdy podzielić to, to nie jest źle. To nie jest źle, niezła cena. Tylko że pewnie w większości z Was te pojazdy już posiada. Ja posiadam wszystkie. Następna paczka. Tutaj mamy pajęczaka, tak? Pajęczak sam jest ze skórką, tak? Tak, mamy skórkę i mamy pojazd. Za ile? dwanaście i pół. Ale Furia Faraona, jeśli ktoś zamierza grać event halloweenowy, jest to naprawdę niezła maszyna. Ja ten pojazd też posiadam i jest to niezła maszyna, ale nawet on jest też fajny, jeśli chodzi o zimną wojnę. Jest to druga era, ten pojazd jest naprawdę niezły. Bardzo szybko jeździ. Tak więc no, maszynka za dziewięć tysięcy, zobaczcie, to nie jest dużo w porównaniu do pająka. Asterion za pięć i pół, jak ktoś nie chce zdobywać czołgu i za tą cenę tą maszynę może nabyć. Bardzo dobra cena, bardzo dobra cena i naprawdę kapitalna maszyna. Tutaj mamy jeszcze inne paczki, jest tego naprawdę sporo. Są śmieszni dowódcy trzy D, też ich wszystkich posiadam. Mamy kreaturę również, też można nabyć kreaturę, ewentualnie sobie wybrać. No tutaj jest już te chyba najstarsze. Tu mamy paczkę wszystkich potworów, potworny poker za dziesięć tysięcy, dużo trochę. Ja ich też chyba wszystkich posiadam.
Tak, ale nie ma ich tutaj dużo. jeden, dwa, trzy, cztery, czterech za dziesięć tysięcy. No oddzielnie no to jeden kosztuje trzy tysiące trzysta, tak. Ale to mimo wszystko dziesięć tysięcy za czterech dowódców trzy D. To słuchajcie, wy-, wybór zostawiam oczywiście dla Was. Jest tutaj tego naprawdę sporo. Jak ktoś chce poprzebierać, powybierać, to ma w czym. No tu już to naprawdę stare dziadki. Te pojazdy były, można powiedzieć, na samym początku, chociaż żmij, jeśli chodzi o event halloweenowy, ciągle jest na propsie. Naprawdę niezła maszyna. Co dalej? Skrzynie wojenne. Mamy nowe skrzynie wojenne. Tylko czy mamy informację, co z nich wypada? Mamy. Mamy tak, Legiona. O, zobaczcie, nawet Wikeja siedemdziesiąt dwa zero jeden K można zdobyć z tych skrzyń. Oczywiście, słuchajcie, nie namawiam, to nie jest mój biznes, to jest biznes Wargamingu, a ja nic z tego nie mam, bo ani nie jestem żadnym C A, ani C C-kiem, tak więc słuchajcie, nie namawiam, tylko po prostu was informuję, co z tego może wypaść. Fortress jeszcze, jeszcze jest, no z tych tutaj czterech pojazdów, które są zaprezentowane, no to wiadomo, V K najlepszy, bo to jest dziesiątka, ale wcale nie musi tak być, że jeżeli tą paczkę nabędziemy, ten, tą skrzynię, no to coś nam z tego po prostu wypadnie, bo może wypaść wielkie G. W G może wypaść, no. Tak więc mamy sk-, nowe skrzynie halloweenowe specjalnie na ten właśnie czas. Czołgi zimnej wojny, tutaj nam się nic nie zmienia. To widzę, zmienili troszeczkę, dali na koniec, było to na początku, wymiana zasobów. Czy coś nam się tutaj zmienia? Nie. Nic nam się nie zmienia. No i premium na samym końcu. Tak więc słuchajcie, jest tego sporo, jest naprawdę tego sporo, a jeszcze wracając do pojazdów, no to ten faraon, tak? Gdzie on jest, ten faraon? Ja tego faraona mam. To jest czołg chyba ciężki, o ile dobrze kojarzę. Nie. Czyli to jest med. Gdzie on jest, ten med? To jest chyba ten bandit, bandit, tak? Zaraz zobaczymy, czy to jest ten pojazd. Tak mi się wydaje. Nie, to chyba nie jest ten. A może i ten. Czekajcie. pięćset pięćdziesiąt alfy tutaj jest. Mhm. Ta maszynka, pamiętam, ona fajna była, jeśli chodzi o ten event halloweenowy. Można było tam fajnie sobie się pobawić. Gdzie on jest? Był tutaj gdzieś, teraz mi znikł. Wiadomo, potwory gdzieś na początku chyba jest. Tu go nie ma. No, tu jest. Tutaj jest.
Nie, to jest jakiś inny. No to może ja tego nie, ale wiem, że nim grałem, ale nie wiem, jak to się stało. Może wcześniej, jak mi Wargaming dał. Za dziewięć tysięcy niezła cena, niezła. Tak więc słuchajcie, jest tego naprawdę cała masa. Dzisiaj pogramy. A czekajcie, czy w ogóle już jest event? Nie, a event ma dopiero być od dwudziestego drugiego. A no właśnie, tak więc na razie eventu nie mamy, na razie mamy same pojazdy. Tak więc jak ktoś jest zainteresowany, to w sklepie jest w czym przebierać. No i pamiętajcie o tej operacji. Możecie wybrać sobie jeden pojazd z ośmiu. Wybierajcie mądrze, patrzcie po prostu na penetrację, gdzie pojazd, na przykład taką ósemkę tego Asteriona, możecie sobie wybrać jako pojazd w tym całym evencie, w tym całej tej operacji. Także jego warto, bo naprawdę maszyna po pierwsze i pancerz ma fajny, wielu tam, zresztą podczas live'a wielu ośmieszałem, gdzie nie potrafili go przebić. I również, słuchajcie, penetracja jest kapitalna. Mamy dwieście osiemnaście, dwieście osiemdziesiąt dwa, no do tego jeszcze uszkodzenia trzysta sześćdziesiąt, naprawdę niezła maszynka, można się fajnie nią pobawić i oczywiście pozarabiać, bo on nawet i na dziesiątkach daje radę. Tak więc z mojej strony to wszystko dzisiaj. Oczywiście zapraszam na live'a, pojeździmy niszczarką, która została poprawiona, no i innymi pojazdami. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!